Okej. Pamiętajcie, ekipo. Jesteśmy tu, żeby bawić się na całego!
Lepiej zapnijcie pasy.
Zero szturmowców, zero imperium, zero galaktycznej wojennej młócki.
Dum, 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 da dum, dum, da dum, dum.
Najlepsze wakacje w życiu! Nasze drogi się rozejdą. Kto wie, kiedy znowu razem się spotkamy.
To wakacje, czas na relaks.
Witaj.
Kim jesteś?
Obi-Wan Kenobi.
To koktajl z wkładką czy jak?
Wakacje, na które zasługujemy.
Chyba coś źle się zrozumieliśmy.
Cierów, cierów! I nie zapominaj o moich ramionach. Są delikatne.
Nikt tak naprawdę nie wie, ile dana szczęśliwa chwila potrwa. Postaraj się bardziej wyluzować.
Obi-Wan Kenobi był kiedyś na wakacjach?
I Jabba też tańczy?
Ale cel wycieczki nie jest najważniejszy. Liczy się sama podróż. Dajesz, dajesz, dajesz!
Kto otrzyma tytuł nowego władcy plaży?
Władcy? Pokażcie, na co was stać! Kto następny?
Spróbuj nie stracić dłoni. W naszej rodzinie różnie bywało. To jest? To jest?
Nie powiem, pułapka.
To kanapka!